Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku Pogadaj z Angelą mam zaszczyt przedstawić zespół White Noise. Dobrze wymawiam, mam nadzieję, jak coś poprawcie mnie. Oraz jego członków Angelikę, Przemka oraz Basię. Angelika moja imienniczka oczywiście. <laughs> Witajcie, moi drodzy.
Witam serdecznie.
Powiedzcie mi, skąd wziął się Wam pomysł na stworzenie Waszego zespołu?
No to ja zacznę. Tak naprawdę pierwsze takie podejście i zetknięcie się nasze wspólne to miało miejsce parę lat temu, kiedy Przemek po którejś mszy w kościele zapytał, czy nie chciałabym dołączyć do jego scholi. Natomiast ja wtedy byłam na urlopie macierzyńskim i był to też czas COVID-u, także to jakoś się tak rozeszło po kościach, ale cały czas miałam to w głowie i w pamięci. A takie konkretne podejście numer 2 to miało miejsce w ostatnie Boże Narodzenie, kiedy zaproponowałam Przemkowi wspólne zagranie Cichej Nocy podczas pasterki w kościele naszym tutaj w Sheffield.
Mhm. Mhm.
Z jednej kolendy, jaką miała być Cicha Noc, rozwinęło się to do oprawy muzycznej całej pasterki, a również kolejnych mszy.
O.
Właściwie całe święta.
Tak, właściwie całe święta pod względem muzycznym opracowaliśmy. I no, my się skupiliśmy wtedy na graniu wspólnym, tak? Czyli Przemek klawisze, a ja skrzypce.
Mhm.
I tak to się w sumie zaczęło. Myślę, że w kolejnych...
No, mów, mów. <laughs>
Jakby tak naprawdę dołączenie później Basi dopiero sprawiło, że nasz repertuar się poszerzył i gdzieś tam tak bardziej uściślił, ale
Mhm.
początki były właśnie takie.
Początek to w sumie miał być jednorazowe granie, może ewentualnie coś tam kiedyś jeszcze.
A Basia w jaki sposób? Mhm. Mhm. A Basia w jaki sposób dołączyła?
Ale tak
Ja dołączyłam do zespołu, ponieważ poproszono mnie o zaśpiewanie kilku pieśni patriotycznych.
A znaliście się już wcześniej?
Tak, znaliśmy się wcześniej, ale to były bardziej takie, znaczy ja znałam się z Angeliką, tak.
Mhm.
Przemka poznałam później, właśnie podczas grania na popołudniu z historią.
Mhm.
To było popołudnie z historią organizowane przez Polonię Sheffield, jak mogę, to pomogę.
A, to chyba nawet niedawno było, czyli wy tak naprawdę dopiero niedawno się poznaliście.
Tak, bardzo niedawno.
Jako tego dołączyłaś do zespołu, znaczy się, tak?
Tak, ja
Niedawno dopiero.
z Przemkiem bardzo niedawno poznaliśmy się.
Aha.
Właśnie po tym popołudniu z historią zaproponowali mi dołączenie do zespołu, z czego bardzo się ucieszyłam.
Mhm.
No super. To teraz może tak po kolei. Angelika, mam pytanie. Kiedy zaczęłaś grać na skrzypcach?
No to ja swoją przygodę z muzyką zaczęłam w wieku 9 lat. Był to pomysł mojej mamy, <laughs> żeby zabrać mnie po prostu na lekcję umuzykalnienia do wtedy Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Szczytnie, to w mieście, z którego pochodzę.
Mhm.
I tam po takich właśnie wstępnych lekcjach umuzykalnienia i egzaminie komisja stwierdziła na tamten czas, że mam słuch wystarczająco dobry do tego, żeby po prostu zacząć naukę gry na skrzypcach.
Mhm.
No za tym poszło wiele, wiele różnych innych przedmiotów muzycznych, takich kształtujących ogólną wiedzę muzyczną, nie tylko umiejętność grania na instrumencie.
Mhm.
Więc to było tak, jak miałam 9 lat i w sumie tak regularnie uczęszczałam do szkoły muzycznej przez 9 lat.
Mhm.
Mhm.
No super. A Przemek, jak tam z tobą było?
U mnie było trochę dziwnie, bo nie...
Mhm.
Oczywiście nasze historie są na Facebooku naszym, więc tam można doczytać, ale w mojej historii facebookowej nie zamieściłem początku.
Mhm.
Ogólnie to były czasy lata 89-90 i jeszcze komuna, jeszcze coś tam zaczynało się dziać.
Mhm.
Nie było nic w sklepach. A mój tato nie wiem skąd wyczasnął gitarę. I chciał mnie koniecznie na tą gitarę zapisać do szkoły muzycznej, bo nie wiem, czy ktoś przeczytał, czy nie, nie mam pojęcia. W każdym razie no, gitara stała, stała, my z bratem struny urwaliśmy, a pół roku później dorwałem się do takiego małego keyboardu, jakiegoś takiego z kilkoma klawiszami dosłownie i ze słuchu zacząłem po prostu grać kolendy i pieśni kościelne.
Mhm. Super. Super. U mnie też stoi właśnie gitara, to może kiedyś też się nauczę.
I
<laughs>
powiem szczerze, że wtedy żałowałem, że nie poszedłem na gitarę od razu, bo znajomy był dyrektorem szkoły muzycznej w Żaganiu, skąd pochodzę.
Mhm.
I od razu na przesłuchanie, od razu tam ksiądz z mojej parafii też zaczął mnie wypychać. Pierwsze śpiewniki, które mam do tej pory, 2 czy 3 śpiewniki, dostałem od mojego pierwszego proboszcza właśnie w tym czasie.
Mhm.
I no, zaczęło się w taki dziwny sposób, skończyło się szkołą muzyczną pierwszego stopnia, skończoną.
Świetnie.
2 lata w drugim stopniu, ale to już niestety ze szkołą średnią za bardzo kolidowało, nie dałem rady wszystkiego pociągnąć.
Mhm, rozumiem.
A no, później to była klasa organów, czyli później całość była związana głównie z kościołami, z takimi rzeczami. Nie powiem, że nie grałem innych rzeczy, ale głównie były takie kościoły.
Czyli grasz na wielu instrumentach.
No później się nauczyłem grać trochę na gitarze też, ale to już sam z własnego wyboru.
Aha. <laughs> Rozumiem. <clears throat> Dziękuję. A ty, Basia, kiedy zaczęłaś śpiewać?
Moja przygoda z muzyką zaczęła się właściwie odkąd byłam dzieckiem, zaczęłam chodzić do kościoła i tam trafiłam do pierwszej scholi w naszej parafii w Małęczynie.
I przez kilka lat śpiewałam tam. Później przeprowadziłam się do Londynu i właśnie tam też dołączyłam do scholi. Śpiewałam w kościele na Devonia Road, na Angel i bardzo miło wspominam tamten czas. W 2011 roku dołączyłam do takiej grupy, która nazywała się Diana Artist Bar. To była grupa zrzeszająca muzyków, artystów. Jedną z założycielek tej grupy była Dana Paris White, której poezję śpiewaliśmy też, więc tworzyliśmy muzykę.
Mhm.
I to też bardzo miło wspominam. I po przeprowadzce właśnie tutaj do Sheffield poznałam Angelikę i Przemka i teraz też tworzymy muzykę, która bardzo, bardzo mnie to cieszy w ogóle, że mogę uczestniczyć w takim przedsięwzięciu.
A jaką muzykę gracie ogólnie? Czy skupiacie się na jakimś jednym rodzaju muzyki, czy jesteście bardziej wszechstronni?
To znaczy jesteśmy bardziej wszechstronni, bo gramy muzykę rozrywkową, gramy covery, muzykę rozrywkową, ale też właśnie tak jak wcześniej mówiliśmy, gramy także muzykę patriotyczną, bo jest ona bliska naszemu sercu.
Mhm.
Zwłaszcza będąc po prostu poza Polską, bardziej wydaje mi się wszyscy się solidaryzują i jednak bardziej chcą uczestniczyć w takich wydarzeniach.
Mhm.
Ale gramy także muzykę religijną, więc tutaj też śpiewamy w kościele też i gramy.
Czyli gdzie was można zobaczyć, usłyszeć, poza oczywiście <laughs> Radiem Polonia FM?
No to właśnie tak jak no nasza historia zaczęła się od grania wspólnego w kościele, tak? Z tego też wynika to, że gdzieś tam te pieśni religijne, czyli Kościół.
Mhm.
Popołudnie z historią było kolejnym wydarzeniem takim typowo historycznym, gdzie te pieśni patriotyczne mogliśmy zaśpiewać. Z kolejnych takich wydarzeń, które w ogóle są planowane, to są to wydarzenia dla Polonii tutaj w Wielkiej Brytanii i będzie to otwarcie ośrodka polonijnego w jednym tutaj z miasteczek w Yorkshire.
Mhm.
Będzie to otwarcie Muzeum RAF w Ingham, to będzie w połowie kwietnia.
Mhm.
Czyli to są już takie zaplanowane wydarzenia, na które zostaliśmy poproszeni, żeby wystąpić i właśnie przygotować taką oprawę muzyczną.
Tak, tak.
W międzyczasie można nas usłyszeć po prostu też podczas naszych prób cotygodniowych, tak? Oczywiście nikt nam tutaj pod drzwiami nie wystaje, natomiast spotykamy się, odkąd ustanowiliśmy zespół w taki oficjalny sposób, to spotykamy się regularnie co tydzień, przynajmniej, bo jeżeli jest coś bardziej wymagającego wspólnego pogrania, to nawet możemy częściej, więc są to te nasze próby.
Mhm.
I no na przykład za parę miesięcy w sierpniu też zostaliśmy poproszeni o oprawę ślubu, czyli liczymy na to, że tego typu zlecenia będą się pojawiać i po prostu też dzięki radiu, oczywiście dzięki tym audycjom, ludzie dowiedzą się o naszym istnieniu i będą zainteresowani po prostu skorzystaniem z naszych usług już w taki sposób typowo zleceniowy, tak?
Tak, tak.
Czyli że czy to będzie ślub, czy wesele, czy jakaś konferencja, tak, która będzie potrzebowała oprawy muzycznej.
Mhm.
No, że nie wspomnę o tym, że nasze rodziny wysłuchują tego wszystkiego po prostu z
Tak. <laughs>
No to na pewno.
cierpliwością w
<laughs>
Zwłaszcza moja żona, bo to u mnie w domu są wszystkie próby, bo
domu.
Aha, czyli u ciebie w domu.
Dokładnie.
Ojej. <laughs> No,
jako klawiszowiec mam najwięcej dźwigania sprzętu, więc po prostu umówiliśmy się, że u mnie będzie wszystko.
no tak. No tak, no tak.
My musimy dbać o naszego klawiszowca,
Właśnie. No my tutaj z Basią jakby tą inicjatywę będziemy chciały poszerzyć i nagłośnić. Przemek ma stwardnienie rozsiane. Każdy, kto nie zna tej choroby, wystarczy, że wygoogluje i będzie wiedział, z czym to jest związane. W tym momencie jakby nie koliduje to z jego możliwościami muzycznymi i świetnie sobie radzi z przygotowywaniem wszystkiego, a jest to bardzo pracochłonne. I jest to...
Oj, chyba wyłączyła się wam kamerka.
a my musimy dbać o naszego klawiszowca.
No właśnie, i tu jest temat i inicjatywa, którą my z Basią będziemy chciały <clears throat> gdzieś tam naświetlić. Przemek jest chory na stwardnienie rozsiane. Każdy, kto nie zna, nie wie, co to za jednostka chorobowa, wystarczy, że sobie wygoogluje i zobaczy, z czym to się w ogóle wiąże. Natomiast no, w tej chwili Przemek świetnie sobie radzi ze wszystkim. Czasami jest to okupione no, dużym bólem i cierpieniem, tak? Bo
Tak. To
Wszystko zależy
niestety
jest...
po prostu od dnia, prawda?
czasami to zależy od dnia, zwyczajnie. Przemek pewnie najwięcej będzie mógł powiedzieć w tym temacie. Natomiast my z Basią mamy taki gdzieś tam w głowie pomysł, że możliwe, jeżeli byłaby taka możliwość znaleźć sponsora, który troszeczkę by pomógł nam nie tylko rozszerzyć jakby tak, tą
Swoją działalność.
Mhm.
rozpoznawalność, ale również wsparł nas w taki sposób, w którym my mogłybyśmy wesprzeć Przemka, tak? Na pewno różnego rodzaju terapie naturalne, które są bardzo, bardzo kosztowne, na pewno by mu pomogły, a my zdecydowanie musimy jakby przyjąć to jako punkt, na którym trzeba się skupić, no bo Przemek musi być z nami, tak?
Rozumiem, tak.
Musi być sprawny, nie musi...
No tak. Ważna część, bez niego wasz zespół nie istnieje, prawda?
Musimy wydobyć muzykę.
Tak samo.
Absolutnie, absolutnie.
Tak.
Jest bazą, jest mózgiem operacyjnym, jest osobą, dzięki której te aranżacje powstają. Oczywiście my dorzucamy pomysły, natomiast od technicznej strony to absolutnie jest podstawa.
Tak. To on jest, tak, to on jest, jeśli chodzi o to, to on rzeczywiście bardzo dużo tworzy i jest taką naszą takim filarem, powiedzmy, zespołu w ten sposób.
Tak.
Dokładnie.
Tak, rozumiem. A tworzycie jakieś własne utwory też, czy raczej skupiacie się na odtwarzaniu już istniejących?
Z racji tego,
Mamy, no tam,
Mhm.
że od niedawna zaczęliśmy tak w sumie współpracować wszyscy razem, to skupiamy się w tym momencie na coverach, ale mamy w planach tworzenie własnej muzyki.
Mhm.
mamy w planach, już była o tym rozmowa na którejś próbie.
Tak.
Już wiemy, że Angelika coś tam kiedyś pisała i już jakieś tam początki tekstów mamy.
Tak, coś tam było.
Mam oficjalne pozwolenie mojego kuzyna, który gdzieś tam napisał kiedyś parę lat temu tomik wierszy i mam pozwolenie oficjalne, żeby wykorzystać, jeżeli będziemy chcieli. Więc to jakieś tam podstawy mamy, będziemy próbować.
Mhm.
No,
Także naprawdę wszystko wygląda bardzo ekscytująco.
Super.
No i nie możemy się doczekać po prostu, kiedy zaczniemy tworzyć więcej naszych kawałków.
Mhm.
Macie w planach taki rozwój, żeby już później grać jakieś wielkie koncerty? <laughs> Czy myślicie, że z czasem?
Znaczy, to jest generalnie biznes muzyczny jest dosyć niewdzięczny, w sensie, że bardzo szybko, można szybko wypłynąć na głębokie wody, ale też szybko w nich utonąć.
Mhm.
No my byśmy tego na pewno nie chcieli i podoba nam się to, że w tej naszej tutaj nie, takiej w sumie może nie tyle zamkniętej społeczności, ale okrojonej, tak, no bo umówmy się, jest to społeczność polonijna w Wielkiej Brytanii.
Tak, tak. Tak.
Już na tą chwilę zostaliśmy na tyle zauważeni, że te propozycje, czy właśnie grania na otwarciu polskiego ośrodka, czy w Ingham, są to dla nas ogromne wyzwania i ogromne docenienie już na ten moment.
Tak. Tak.
Także
A jednocześnie możecie być tam zauważeni, prawda? W takich miejscach właśnie.
dokładnie.
Zgadza się.
Dokładnie. Także jeden sukces będzie napędzał, mamy nadzieję, kolejne sukcesy, a my nie zamierzamy na tym poprzestawać, no bo to nam dodaje sił, to nam dodaje skrzydeł i też inspiracji do tworzenia czegoś dalej.
Dokładnie, także życzę Wam wielu sukcesów i oczywiście zapraszam wszystkich do słuchania Was w naszym radiu Polonia FM. Dziękuję serdecznie za rozmowę i wywiad prowadziła Angelika Bieniek-Kajda. Dziękuję Wam, dziękuję naszym słuchaczom i zapraszam na kolejną audycję.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dziękujemy.